Dzień dobry, dzień dobry. Chwilkę się nie widzieliśmy, ale wracam dzisiaj do Was, bo mam temat, który chciałabym z Wami omówić. Liczę też na to, że jeżeli czegoś tutaj nie powiem, to Wy dacie znać w komentarzu, co zostało ewentualnie pominięte. Witam wszystkich nowych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną i dzisiaj oczywiście dalej temat pani Beaty. A co ja bym dzisiaj chciała? Chciałabym Wam przypomnieć te wszystkie hipotezy, które zostały postawione przez jednego z członków rodziny pani Beaty, ale też przez ludzi w internecie. I chciałabym się troszkę do tego poodnosić. Postaram się być jak najbardziej obiektywna, bo nie chciałabym narzucać Wam swojego zdania. Chciałabym po prostu tylko, żebyśmy razem jeszcze raz to przejrzeli i doszli do pewnych wniosków. Ja oczywiście będę o tym wszystkim opowiadać ze swojego punktu widzenia. Być może Wam się będzie podobał, a jeżeli nie będzie się podobał, to też chętnie wysłucham, przeczytam konstruktywną krytykę w komentarzach. Także zaczynamy. Tutaj macie kilka hipotez i chciałabym, żebyśmy oczywiście zaczęli od tej pierwszej. Beata uciekła z kochankiem. Beata uciekła z kochankiem, czyli chodzi mi o tę hipotezę, gdzie dokumenty jakiegoś pana z Niemiec zostały podrzucone do samochodu pani Beaty. Również Jan dowiaduje się, że Beata miała jakiegoś kochanka z Poradza, co przypominam, że jest to bardzo mała miejscowość, gdzie wszyscy się po prostu znają. Więc jak to możliwe, że wcześniej do niego takie informacje nie doszły? Skupmy się jednak na tych dokumentach, bo jak doskonale wiemy, Jan pracował w Niemczech, pan Tomasz też pracował w Niemczech, być może jeszcze pracuje, nie wiem tego, ale również pani Agnieszka swego czasu mieszkała w Niemczech, więc tak naprawdę nie wiadomo, kto zdobył te dokumenty, kto je znalazł, bo jak wiecie doskonale, te dokumenty zostały zgłoszone, że ktoś je zgubił, więc ktoś je znalazł. No kto? Nie wiemy. Ten, kto znalazł, mógł przekazać osobie, która podłożyła, ale też mógł sam podłożyć. Ale mamy trzy osoby, które w Niemczech Były, pracowały, przebywały, więc to nie jest tylko tak, że pan Jan, no trzeba na to szerzej troszeczkę spojrzeć. Druga hipoteza. Beata ucieka i uzgadnia to wcześniej z Katarzyną. Ta hipoteza dotyczyła tego, że pani Beata wcześniej ustaliła z panią Katarzyną, że odda jej dzieci i sama ucieknie. Być może ktoś miał jej w tym wszystkim pomóc. <laughs> Nie wiem, na ile to może być prawdziwa hipoteza. Nie wiem, jak pani Beata miałaby te dzieci wcześniej oddać. Takie trochę to jest nierealne. Oczywiście, że trzeba wziąć drugą stronę pod uwagę, czyli pani Beata, lat 47, troje dzieci. Wcześniej tych dzieci nie miała. Być może było jej ciężko, być może nie dawała rady. Natomiast wszyscy mówią, że ona była dobrą mamą, że starała się. Wydaje mi się, że każdej mamie czasami brakuje siły i cierpliwości. Każda mama przechodzi załamanie nerwowe przynajmniej raz dziennie. Każdej mamie może się nie chcieć, każda mama może mieć bałagan w domu, każda mama ma prawo do tego, żeby powiedzieć: mam już po prostu wszystkiego dosyć. I w przypadku pani Beaty dokładnie tak samo mogło być. Bo jednak to życie, które miała, spokojne, umówmy się, nie było tych dzieci, nie było takiego rozgardiaszu, nie było tych wizyt u lekarzy, nie było tej piłki, nie było szkoły, nie trzeba było poświęcać aż takiej uwagi i skupiać się po prostu tak mocno nad czymś. Tutaj przyszła trójka dzieci, no ta kobieta miała prawo być zmęczona. Ale czy ta hipoteza jest właściwa? No nie wiem, powiem Wam szczerze. Wydaje mi się, że gdyby pani Beata chciała, to znaczy nie dawała sobie rady, to mogłaby inaczej jakoś to rozwiązać. Mogłaby, wiem, że to są trudne decyzje, no bo jednak przyznać się samemu przed sobą na przykład, że no jednak nie dałam rady i jeszcze mieć z tyłu głowy to na przykład, co ludzie powiedzą, no bo to jednak jest mała wioska. Byłoby to trudne, ale gdzieś tam myślę o tym, że ta hipoteza jest najbardziej taką beznadziejną hipotezą, którą słyszałam. Przynajmniej tak ja myślę. Hipoteza numer 3. Beata ma depresję. I tutaj mamy, co mamy w nawiasie. Mieliśmy też przy tej rzekomej depresji i problemach psychicznych taką narrację, że tam teściowie mówili, żeby Beata poszła się leczyć, tak, że nie daje sobie rady. Czy Beata mogła mieć depresję? No mogła. Dlaczego? Mówiłam to na ostatnim swoim filmiku.
Troje dzieci, mąż, który odchodzi, przyjeżdża z nową partnerką, ona na to wszystko patrzy, została sama. Doskonale wiemy o tym, że Jan też nie płacił jej regularnie alimentów, więc tam były również problemy finansowe. Mogła mieć depresję, oczywiście, że mogła mieć, tylko czy ona popełniłaby samobójstwo? No jeżeli by popełniła, to dlaczego jeszcze nikt jej nie znalazł? Czy ona sobie takie miejsce wybrała, że nie jest to możliwe, żeby ją znaleźć? Nie wydaje mi się. Beata pozbawiona życia przez Katarzynę i Tomasza, bo ma u nich dług. Też była taka narracja. Czy absurdalna? Być może. Dlaczego? Jeżeli na przykład byłby konflikt na takiej płaszczyźnie, że jest jakiś problem finansowy, bo Beata na przykład pożyczała pieniądze, to czy siostra tak by jej pomagała, to czy siostra starałaby się, żeby ten rozwód Beata złożyła z orzeczeniem o winie, to siostra wspierałaby ją w nagrywaniu Jana, siostra wspierałaby ją w ogóle we wszystkim by ją wspierała. Poza tym Ola też zdementowała to, jakoby Beata miała jakiś dług. Powiedziała o tym w jednym z wywiadów, że Beata nawet jeżeli brała jakiekolwiek pieniądze od jej rodziców, to były to małe kwoty, które od razu po wypłacie oddawała. Więc rzeczywiście była tam sytuacja, że Beata była wspomagana przez swoją siostrę i jej męża. No, więc nie wiem, co mam wam powiedzieć. Też takie dla mnie abstrakcyjne. Beata grała na platformie i wyczyściła konta dzieci, miała pieniądze na ucieczkę. I nikt tej Beaty nie widział, jak ona tak uciekała, tak? Jak ona uciekła, kto po nią przyjechał, gdzie ona poszła, gdzie doszła, kto ją zabrał, kto jej pomógł, dlaczego żadna kamera jej nie zarejestrowała, czy na pewno z tych kont dzieci zniknęły pieniądze, tego też nie wiemy. No dla mnie też trochę bójda na resorach. Beata znika, Tomasz ma podobne auto do Jana. Jan sugeruje, że sąsiad widział nie jego samochód, a Tomasza. No tak, no Janek tutaj sugeruje, że Tomasz też ma większy samochód, taki bardziej terenowy, że to wcale nie on mógł jechać tym samochodem, że to może Tomasz jechał. No była taka sugestia. No cóż, no dużo było tych sugestii, co mogę wam powiedzieć.
Beata miała w samochodzie GPS. I co najlepsze, nie do końca wiem, jakim samochodem jeździła pani Beata, bo tak jak mówiłam na poprzednim którymś filmiku, że do ekspertyzy był wzięty samochód Jana, ta Jana terenówka, Panda rodziców Jana i srebrny Golf. Jeżeli srebrny Golf to jest samochód pani Beaty, to jakim cudem po ekspertyzie został ten Golf oddany i nikt nie znalazł GPS-a, tylko znalazł go Jan na początku stycznia i dopiero po tym czasie zaniósł go na policję. Jak to się stało, że przy ekspertyzie nikt tego GPS-a nie znalazł? Jest to dla mnie mega zastanawiająca sprawa. Skupię się nad tą teorią, która dla niektórych z Was jest bardzo prawdopodobna. Co ja Wam chciałam powiedzieć, że totalnie mnie to nie interesuje, która teoria dla kogo jest prawdopodobna, bo każdy ma prawo myśleć po swojemu, każdy ma prawo do wyrażania swojej opinii, choć może być kontrowersyjna i tyle. Ale chciałam poruszyć temat tego, jakoby pani Katarzyna miała mieć korzyści finansowe z otrzymania dzieci. Ktoś to ładnie wyliczył, że łącznie pieniędzy na dzieci miesięcznie ona dostaje około 10 tysięcy. Czy za 10 tysięcy złotych miesięcznie kobieta, która ma już odchowane swoje dzieci i powiedzmy żyje sobie spokojnie, to czy za 10 koła chce wziąć dzieci całkowicie obce? Nie zapominajmy o tym. Jest to brutalna prawda, ale prawda. To są dzieci całkowicie obce. Siostra zaadoptowała te dzieci. Oczywiście, że te dzieci prawnie były w tej rodzinie, ale nadal są to dzieci obce. No właśnie, podejdźmy do tego troszeczkę zdroworozsądkowo. Myślę, że sporo mam tutaj matek, które mają jedno, dwoje, troje, czworo, może więcej dzieci. I myślę, że zdajecie sobie doskonale sprawę z tego, ile kosztuje utrzymanie takiego dziecka. Ja sama jestem matką. I czy ja za 10 tysięcy miesięcznie, czy ja za 10 tysięcy miesięcznie wzięłabym dzieci, które adoptowała moja siostra, które były z przeróżnymi problemami, Wydaje mi się, że miałabym bardzo duży problem. Bo tak naprawdę my sobie możemy powiedzieć, 10 tysięcy teraz pani Katarzyna dostaje. To weź to troje dzieci, weź to 10 tysięcy. Nie, nawet nie na pół roku, na 3 miesiące weź. I zobacz, czy nie będziesz musiał ze swojej własnej kieszeni dołożyć do tego interesu. Zobacz, ile cierpliwości to kosztuje, ile to kosztuje wyrzeczeń, organizacji też, no bo to jest szkoła, to jest przygotowywanie posiłków, położenie tych dzieci spać, obudzenie tych dzieci do szkoły, lekarze, pewnie jakieś zajęcia dodatkowe. Nie wyobrażam sobie, ja mam tylko jedno dziecko i jest mi czasami bardzo ciężko się zorganizować, a co dopiero z trójką. I to 10 tysięcy? Serio? Myślicie, że na 10 tysięcy ta pani Katarzyna tak poleciała? No chyba nie. To znaczy przynajmniej ja tak myślę, że nie. Pamiętajmy o tym, że to 10 tysięcy jest na dzieci. Te dzieci potrzebują, te dzieci szybko rosną, wyrastają pewnie z ciuchów, z butów. Jeżeli mają jakieś zajęcia dodatkowe i mają na przykład jakieś stroje, czy na przykład chłopaki grają w piłkę i z jednego stroju wyrosną i trzeba zamówić drugi, to też są koszta, lekarze to są koszta, w szkole są koszta, to są wycieczki, to są obiady, to są przeróżne składki. I to jest troje dzieci, więc to nie jest tak, że tylko za jedno płacimy, tylko płacimy za troje dzieci. Za 10 tysięcy? Serio? Serio? Za 10 tysięcy? Nie. No sorry, ale nie. Nie uwierzę w to. Pani Katarzyna oczywiście, że ma ułatwione zadanie z tego względu, że jest mamą, wychowała dwie córki, tak? Ma doświadczenie. Na pewno jej to bardzo pomaga nad opieką właśnie tymi dziećmi. Ale pamiętajmy przy tym wszystkim też o tym, że ta pani Katarzyna, która z tymi dziećmi tam siedzi, ona nadal nie wie, co się stało z jej siostrą, więc ona dodatkowo do tego wszystkiego, co ja wymieniłam, jest jeszcze obciążona szukaniem siostry, bo ona nie wie, co się wydarzyło. Wiem o tym, że cała ta rodzina jest pod opieką psychologa. Bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że oni się tam wszyscy razem trzymają i dają radę.
I powiem Wam, że szokujące jest to dla mnie, że ludzie serio myślą, że może chodzić o pieniądze. Gdyby to chodziło o większe pieniądze, może i ja bym też tak pomyślała, ale że to chodzi o 10 tysięcy, no wiecie, no. To jest naprawdę bardzo dużo obowiązków. Bardzo dużo obowiązków. Więc dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym wszystkim myślicie, o tych wszystkich teoriach. Być może coś pominęłam. I poczytam. Oczywiście, że poczytam. Ja zawsze Was czytam, bo bardzo lubię, jak piszecie. Ale jestem właśnie mega ciekawa, co Wy sądzicie na ten temat. Jeszcze tak na koniec, bo wiecie, że ja na koniec lubię takie bomby puszczać, więc powiem Wam jedną rzecz. Wczoraj pojawił się taki post na jednej z grup facebookowych, że ponoć pan Jan palił bardzo dużo ognisko wczoraj wieczorem i tam ludzie zaczęli pisać, żeby dzwonić właśnie na policję, że jak to, że on pali i co sobie ludzie myślą na ten temat. No, że jest to dziwne, że wypowiedział się profiler. Jeżeli nie widzieliście jeszcze wypowiedzi profilera pana Jana, to odsyłam Was na kanał Centrum Psychologii Kryminalnej. Tam pan Jan w prawie takim godzinnym filmiku bardzo fajnie opowiada. Totalnie jakby ten czas mega szybko mija i mówi o wielu ciekawych rzeczach i też rozjaśnia, przynajmniej mi w głowie bardzo dużo rzeczy rozjaśnił. No i właśnie, czy to ognisko nie było dziwne, że wypowiedział się profiler, który ma tutaj teraz podobno współpracować w tej sprawie i nagle jakieś ognisko na podwórku. No, moim zdaniem ciekawe. Bardzo.